Siemanko, z tej strony Bartek. A dzisiaj pokażę wam, zaprezentuję raczej yy, a, Bartek, a dokładniej yy, Minecraft Lemo. A dzisiaj zaprezentuję wam moje nowe intro. Zapraszam do oglądania. Zapraszam do oglądania mojego nowego intra w moim wykonaniu. A więc zobaczcie sami, jak to wygląda. No i, no i nie wiem, czy zauważyliście, ale tam na końcu filmiku zrobiłem takie, znaczy na końcu intra zrobiłem takie mm, fajne ściszenie. Y, mi się to podoba, bo tak powoli one je leci. Jezu, je leci. No dobra. Już, już nic lepiej nie będę mówił. To jest moje, mm, tak w zasadzie to drugie intro, bo w poradniku jak zrobić intro też robiłem, ale takie słabe. Ym, to jest moje drugie intro, też jest słabe. No właśnie i w tym problem, że no nie umiem robić takich aż dobrych intr. No i jeszcze jedna niespodzianka na tym filmiku, słuchajcie. No bo chodzi mi o to, że zrobiłem jedno intro, prawda? Ale zrobię jeszcze drugie. No i ocenicie, jak to będzie drugie wyglądać. Pier- lepsze od, lep- od pierwszego, czy drugie jest lepsze od pierwszego? Czy pierwszy jest lepszy od drugiego? A więc zobaczymy się, jak już stworzę te drugie intro. I właśnie, um, które wybierzecie, że jest lepsze? Ile ocen będzie um, na drugim albo pierwszym in intrem? To wybiorę te do nagrywania. No i co o tym sądzicie? Ja sądzę, że y, drugie jest lepsze, ale wy wybierajcie, wy wybierajcie. W komentarzach piszcie. No i no, trzymajcie się, cześć. I na razie. Bye, bye. Jeszcze wam pokazuję te intro, hech.
Mm, dobra, trzymajcie się. Cześć, na razie. Bye, bye.